No i zaczynamy. Mamy za 10 21 i rozpoczynamy zabieg na zieloną łuszczynkę. Witajcie, już jestem na polu. W sumie to już drugie moje pole. Nie wiem, po prostu zapomniałem na tamtym cokolwiek nagrać. A nie, miałem taki jakby wstęp, o której zacząłem, a mamy już, słuchajcie, no już jest za 25, tak? Za 25 dziesiąta. O, żeby nie było. Słuchajcie, tak jak mówiłem, szczegóły w kabinie, no i jestem w kabinie, więc zaczynam. Co robię, dlaczego i czym? Co robię, no to każdy widzi, tak, pryszcze. <laughs> Oczywiście żartuję. Najważniejsze jest to, że Że jednak uważam, według mnie warto zrobić ten zabieg, który w tym momencie wykonuję. Przede wszystkim zwalczamy szkodniki, przedłużamy, bo to, co daliście na opadanie płatka i ja dałem na opadanie płatka, chociażby to była maksymalna dawka, no to nie ma preparatu, który by działał, nie wiem, 2 miesiące, tak? Mamy dzisiaj, słuchajcie, 1 czerwca, Dzień Dziecka, a ja zabieg na opadanie płatka robiłem 7, więc insekt na pewno nie działa. Grzybówka powiedzmy te 3 tygodnie, no niech tam jeszcze, może do 4, niech będzie, że miesiąc podziała grzybówka. Niech tym każdy żyje, okej. Ale co po tym? Jest to jakby ostatni moment, tak? Jeszcze mamy jakieś, tak jak mówię, niedobitki, gdzieś tam jeszcze jakieś są kwiatki, pojawiają się, ale większość jest już łuszczyn zawiązana. Także, tak jak mówię, ten zabieg uważam, że w moim przypadku, tak jak ja robiłem, właśnie robiłem praktycznie w takich fazach, w tym momencie uważam, że jest w punkt zrobiony ten zabieg. Tym bardziej, że działanie środków ochrony roślin już się kończy albo skończyło, a ja po prostu ten jakby efekt przedłużam. Najzwyczajniej w życiu, kolokwialnie mówiąc, przedłużam. Jeżeli chodzi o insektycyd, no to wiadomo, Proteus 0,6 litra, czyli 6 setek na hektar, taką dawką jadę. Wiadomo, jak Proteus, to systemik z kontaktem, czyli tiachlopryd z deltametryną, czyli perytroid plus neonikotinoidy. Sorry, jeżeli przejęzyczyłem. I co jeszcze? Do tego tebukonazol, tylko albo jasz, dawka pół litra, w postaci oczywiście Oriusa. I do tego 25 litrów RSM-u i do tego 3 litry basfoliaru. Taką mieszaniną ten rzepak w tym momencie traktuję. Czy to będzie dobry wybór? Zweryfikuję oczywiście kombajn. O, napędy trzeba włączyć, wspomóc się. Oczywiście zweryfikuję to kombajn. On wszystko powie. Czy warto było, czy nie warto, czy trzeba, czy nie trzeba. Kontrolka oczywiście będzie, żeby, no, jak wiadomo, mieć do czego się odwołać, tak?
Bo bez kontroli, no to jak to? Nie będziemy mieli możliwości, by się do czegoś tutaj odwołać. A tak zawsze, zawsze jakieś odwołanie będziemy mieli. Myślę, że na tym polu tam już nie będę od brzega tego jednego przyjazdu robił. Będę miał kontrolkę blisko do chlewni, jak chodzę, będę widział, czy jest różnica, czy nie ma różnicy. I tak samo później w kombajnie też będę wiedział, co, gdzie i jak to wygląda. Takie rozwiązanie. Czy RSM w tej fazie, czy ogólnie azot w tej fazie coś pomoże? Okaże się. Zostawiam, tak jak mówię, kontrolkę. Mam nadzieję, że pomoże. Pomoże choćby w ten sposób. Może, że zrobi nam masę 1000 nasion. Może choćby pod tym względem warto dać te parę dziesiąt litrów azotu. Wychodzi, słuchajcie, no w przeliczeniu na co? Na czysty składnik, czysty azot około 8 kg. Jeżeli się nie mylę, to jest to 8 kg. Taka ilość azotu teraz w tej fazie na łuszczynkę zieloną leci. Zobaczymy. Zobaczymy, czy to będzie miało efekt. Ale jeżeli chodzi o zwalczanie szkodników i jeszcze jakby przedłużenie działania fungicydu, no to tu uważam, że raczej zdań nie ma podzielonych. Nie wiem, czy każdy robi, czy większość robi, czy mniejszość robi. Ja robiłem, robię, znaczy tak, zacząłem robić, robiłem i będę robił. Póki co będę robił, widzę tego efekty. Tak jak mówię, zrobię kontrolkę, będziemy widzieli, czy ten rzepak zrobi się czarny, czy go będzie czernił łapała, czy będzie zgnilizna może. Wszystko będzie widać. Wszystko będzie widać na załączonym obrazku. Jeszcze tam chyba dwa przejazdy zrobię i wyłączę po prostu opryskiwacz. Nie będę wjeżdżał w kolejną ścieżkę, tylko wyjadę z łanu. Dziękuję, do widzenia i tyle. A okaże się to podczas koszenia, przy koszeniu. Wszystko będzie widać, jak na dłoni, czy warto było, czy nie warto było. No cóż, to chyba tyle. Mam nadzieję, że później dopadnę drona. Troszkę Tomka bym ponagrywał. Co prawda to już nie będzie te pole, tylko inne. Ponieważ tutaj na tym ja jeżdżę, więc nie ma możliwości, drona nie wziąłem. Żona synka chyba usypia, znaczy chyba, na pewno usypia, więc nie ma teraz możliwości nagrania. Także ja chyba później dopadnę drona i troszkę piruetów powywijam wam w filmie, żeby jakoś to urozmaicić. A tymczasem to tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się, cześć!